Ten romans prawie zburzył jej karierę. A potem na Ostałowską spadła seria plag. Prześladowała ją niebezpieczna kobieta. Z impetem wkroczyła w świat filmu. Zdobyła dwa prestiżowe orły. Prorokowano, że będzie gwiazdą. Ale w życiu Dominiki Ostałowskiej nie brakowało bolesnych potknięć. Po traumie z dzieciństwa długo próbowała znaleźć mężczyznę, który otoczy ją opieką. Wdała się w romans, który źle odbił się na jej wizerunku i ściągnął na nią serię plag. Była nękana przez niezrównoważoną kobietę. Straciła mamę, aż w końcu sama podupadła na zdrowiu. Dziś, pogodzona ze swoim losem, próbuje uśmiechać się, żyć na nowo i zabiega o każdą nawet drobną rolę. osiemnastego lutego tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego pierwszego roku roku w domu państwa Ostałowskich nastała radość. Aktorowi Ryszardowi Ostałowskiemu i jego żonie Irenie urodziła się jedyna córka Dominika. Choć tuż po jej przyjściu na świat rodzice nie posiadali się ze szczęścia, to wkrótce w ich domu zaczął rozgrywać się dramat. Pan Ryszard zbyt często zaglądał do kieliszka. Kiedy Dominika miała trzy lata, jej mama podjęła decyzję o rozwodzie, przed problemami uciekał w alkohol. Mama postąpiła słusznie, podejmując decyzję o rozstaniu. Dzięki temu nasze życie było spokojniejsze, wyznała Ostałowska w jednym z wywiadów. Niestety, to nie rozwiązało problemów dziewczynki. Choć mama próbowała wychować ją jak najlepiej. Dominika cierpiała, gdy przypadkiem dowiadywała się, że jej ojciec żebrze na ulicy o kilka złotych na butelkę lub papierosy. Ojciec nie wniósł może do jej życia wiele dobrego, ale odziedziczyła po nim aktorski talent. Dlatego, gdy pod koniec liceum stanęła przed wyborem, co chce robić w przyszłości, nie wahała się. Podeszła do egzaminów wstępnych i od razu dostała się do Akademii Teatralnej w Warszawie. Już kilka lat po studiach zaczęła odnosić pierwsze sukcesy. U schyłku lat dziewięćdziesiątych zdobywała liczne nagrody teatralne. W dwa tysiące roku odebrała statuetkę Orła za główną rolę w filmie Daleko od okna. A dwa lata później tę samą nagrodę za film Warszawa. W tym czasie Dominika była związana z aktorem Hubertem Zduniakiem i w dwa tysiące drugim roku urodziła mu syna Huberta Juniora. Wydawało się, że nic nie jest w stanie zburzyć szczęścia tej pary. Ale Dominika zaczęła dusić się w związku. Oprócz stałego angażu w M jak Miłość grywała w filmach i spektaklach. W końcu Dominika rozstała się ze Zduniakiem i wkrótce zadłużyła w reżyserze M jak Miłość Mariuszu Malcu.
Kłopot w tym, że Malec był związany z aktorką Joanną Sydor. Dominika i Mariusz nie potrafili jednak oprzeć się uczuciu i wdali się w zakazany romans. Malec odszedł od partnerki. Zdradzona Sydor była rozgoryczona i nie szczędziła Ostałowskiej przykrych słów w prasie. Dominika wiedziała, że jesteśmy razem, mamy dziecko i planujemy ślub. Mówiłam, Dominika. Zostaw nas w spokoju, odejdź, daj nam to wszystko na nowo poskładać. Była głucha jednak na moje prośby. Mariusz zresztą też. Jak tylko zorientował się, że już o wszystkim wiem, wyprowadził się do niej, mówiła Joanna Sydor w jednym z wywiadów. Na Ostałowską spadła lawina krytyki. A to była za ciężka próba dla tej miłości. Związek rozpadł się po niespełna roku. Dominika Ostałowska czuła, że jej życie rozsypało się niczym domek z kart. Uczuciowa porażka stała się początkiem serii plag i nieszczęść, którym w następnych latach miały się posypać na głowę aktorki. Najpierw pojawiła się prześladowczyni. Zbliżyła się do aktorki, udając, że jest dziennikarką i pisze książkę o jej zmarłym koledze z planu M jak miłość Mariuszu Sabiniewiczu. Stopniowo zdobywała zaufanie Dominiki, po czym zaczęła udawać jej menedżerkę. Oszukiwała wszystkich, że aktorka cierpi na białaczkę, opisywała, jak choruje. Że mam operację. Że ona jest dawcą szpiku dla mnie. Albo jak to krwawie, leżę naga i ona mnie przykrywa prześcieradłem, opowiadała Ostałowska. Gdy aktorce udało się wyrwać z matni prześladowania, jej kłopoty się nie skończyły. Spadł na nią najcięższy z ciosów. Odeszła jej mama Irena. Dominika straciła chęć do życia. Zaczęła chorować na tarczycę. Przybrała na wadze, nie proponowano jej już tak kuszących ról jak dawniej. Przeżywała załamanie nerwowe i potrzebowała pomocy specjalisty. Psychoterapia jest fantastycznym sposobem na radzenie sobie z różnymi trudnymi momentami w życiu, mówiła Faktowi. W końcu Dominika uporała się z demonami przeszłości. Całą miłość przelała na ukochanego syna Huberta. Pogodziła się ze swoim byłym partnerem. Dziś z optymizmem patrzy w przyszłość. Zaczynam myśleć o sobie nie tylko w kategoriach, czego nie zrobiłam, czego nie załatwiłam, na którym odcinku nie byłam idealna, ale też, co mi się udało, co mam, czego dokonałam. Zaczynam to dostrzegać i cieszę się z tego, skwitowała jakiś czas temu aktorka. Teresa Lipowska nie będzie przemęczać się w święta. Nie stoję przy garach, jadę na gotowe. Prokop bezlitośnie drwił z Marcina Mroczka na wizji. Aktorowi może nie być do śmiechu.
Hubert Zduniak o kulisach rozstania z Dominiką Ostałowską, to musiało się wydarzyć. Przy okazji wbił szpilę gwieździe M jak miłość.